Powoli zaczynamy sezon rajdowych Mistrzostw Europy. Tytułu w tym roku bronią Hayden Paddon i John Kennard. Nowozelandzka załoga na odcinku kwalifikacyjnym uzyskała jednak dopiero 10. czas. Najszybszą piątkę zamknął Erik Cais. Czech podczas swojej europejskiej kampanii ponownie postawił na Igora Bacigala w roli pilota. Supremację załóg w Skodach Fabia przełamali Mikko Heikkilä oraz Christian Temonen. Fiński duet w tym roku rywalizuje Toyotą GR Yaris. Przez długi czas na szczycie tabeli wyników znajdował się Mathieu Franceschi. Francuski specjalista od szutrów w tym sezonie ponownie korzysta z doświadczenia Andy'ego Malfoy na prawym fotelu. Pół sekundy wolniej od najszybszych próby mającą 4,6 km pokonali Simone Tempestini z Sergio Itu. Rumuński duet przesiadł się w tym roku do najnowszej Fabii RS Rally 2. W najlepszy możliwy sposób weekend rajdu Węgier rozpoczęła załoga Orlen Teamu. Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk byli najszybsi na odcinku kwalifikacyjnym. Polacy nie będą samemu wybierać swojej pozycji startowej, ale będą ruszać po wszystkich swoich konkurentach. Zapraszamy do oglądania rajdu Węgier na żywo na antenie Motowizji.